Panie pośle Matecki, rozumiem, że występuje pan na sali w charakterze billboardu. Rozumiem. Proszę o to zadbać, dysponuje pan z pewnością właściwymi środkami, aby go sfinansować. Proszę teraz o zajęcie miejsca. Wszyscy zapoznali się z pana prezentacją. Naszą dyskusję o studentach, o Jay-Z i Gen Z obserwuje dzisiaj młodzież z warszawskiego liceum Bolesława Prusa, która jest tutaj na galerii. Miałem okazję przywitać się z nimi, idąc tutaj na salę. Dziękujemy, że jesteście i prosimy, nie traćcie wiary w demokrację. Pan prezes, przepraszam, pan poseł, już antycypuje chyba jakieś fakty, Borys Budka. A teraz zgodnie z tym samym regulaminem Sejmu, proszę się nie unosić, pani poseł. Ja się nie boję niczego, boję się o panią poseł. Niestety muszę zranić serce pana posła i poinformować, że to oczekiwanie pozostanie niespełnione. Nie poznaję izby. Była wiejska, jest Wersal. Odpowiadając na uprzejme zapytanie pana posła, stwierdzam, że czuję się dobrze. Mam nadzieję, że pan poseł również. Natomiast w wystąpieniu pana posła nie odnajduję cech wniosku formalnego. W związku z powyższym proszę o zabranie głosu w sprawie wniosku formalnego pana posła Zbigniewa Konwińskiego z Koalicji Obywatelskiej. Przepraszam? A dobrze, czyli pan poseł złożył wniosek formalny na zaś, a, a przed komisjami jeszcze będziemy mieli okazję się zobaczyć. Obaj wiemy, jak czas jest cenny. Łączy nas wiele, obaj jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach i znamy nazwiska swoich następców. No, stąd porozumienie moje z panem premierem jest, można powiedzieć, pełne. Przez jednomyślność czterysta czterdzieści dwa głosy państwa kompetencje językoznawcze zawstydzają mnie z posiedzenia na posiedzenie. Będzie mi tego kiedyś bardzo brakowało. Ależ ja, panie ministrze, panie ministrze, w szacunku do regulaminu nikt mnie nie wyprzedzi.
W regulaminie jest wszystko określone, a więc jeśli tak, jeśli tak, to nie widzę żadnego problemu.
Proszę czuć się spokojnie i bezpiecznie. Ja też go nie widzę. Proszę o zabranie głosu, panie ministrze.
No więc, panie
<laughs> Panie pośle, zna pan moje otwarte serce, ale też dobrze wie pan, że gdybym nawet dał dziesięć kwadransów, to ta dyskusja i tak nie zostałaby wyczerpana. Pięć minut to i tak więcej niż w przypadku wniosków zwykle. Zgłosił się pan do mnie z prośbą. Nie, panie pośle. Bardzo serdecznie pana proszę, przez wzgląd na szacunek dla czasu nas wszystkich, aby poinformował mnie pan, czy podtrzymuje swoją decyzję o sprzeciwie.
Czy to wymaga aż kontaktu ze mną? Bardzo proszę. Nie przejmujcie się państwo, wszystko zmierza we właściwą stronę, w stronę konkluzji. Od tego jest ta izba, nie tylko od dyskusji. Bardzo proszę, pan minister Ozdoba, czy jest? Jest. Ależ wy jesteście uprzejmi wobec siebie. Nieprawdopodobne. Panie ministrze Szefernaker, bardzo proszę. Również będzie miał pan poseł na to dwie minuty.
Nie, piętnaście ma.
Apeluję o zwięzłość, panie pośle. Bardzo proszę, panie pośle. Panowie, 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 proszę o spokój. Proszę o zajęcie miejsc. Proszę o zajęcie miejsc. Nie, uważam, że nie. Proszę o za... Nie widziałem szarpania pana posła, widziałem gniecenie zdjęcia. Panie pośle Rutnicki, panie pośle Ozdoba, proszę, panie pośle. Za chwilę zacznę procedurę wykluczania panów z obrad. Proszę zająć miejsca. Proszę zająć miejsca. Za chwilę zacznę procedurę wykluczania panów.
Panie marszałku!
Panowie posłowie, zwracam uwagę, że zakłócają panowie obrady Sejmu. Panie pośle Matecki, panie pośle, którego nazwiska jeszcze nie znam, zapraszam na miejsca. Zapraszam na miejsce, panie pośle. Zapraszam na miejsce, panie pośle, bo za chwilę pana wykluczę z obrad. Tak, dlatego że nie stosuje się pan do poleceń porządkowych marszałka Sejmu. Proszę wrócić na miejsce.
I w raporcie czosnkowym zostało stwierdzone wprost.